Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na spotkanie międzynarodowe, które z pewnością zapewni nam mnóstwo emocji. Lam przejmuje piłkę. I będziemy mieli wrzut z autu. Wieki ma dużo miejsca. Szansa! Ach, bramka zadrżała po tym uderzeniu w poprzeczkę. Szaleńczo atakuje obrońca. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Przy piłce napastnik, znany z tego, że zawsze wykorzystuje okazje, które się nadarzą. Muszą go pilnować. Czy to wykorzysta? Odbił piłkę. Dobra okazja. Bardzo udanie zablokował ten strzał. Odbita piłka od zawodnika opuściła boisko. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Kapitalnie wystrzelenia bramki. Wymanewrował obrońców, no i teraz strzela. Nie ma bramki.
Źle przyjął piłkę i strzelił za bardzo w bok.
Ta współpraca. No strzela! Aj, jaka bramka! Kuzin. Aj, niewiele brakowało, a to podanie doszłoby do adresata. No, będzie gol? Nie złapał tej piłki. Czy to wykorzysta? Ach, słupek! Jest w polu karnym przeciwnika. Zespół traci piłkę. No, ładnie to przejął obrońca. Podanie. Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika. Będzie strzelał? Broni. Piłka wychodzi w pole. Piłka poza linią boczną. Rzut z autu. Suarez. Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. No teraz 100-procentowa okazja. Piłka w bramce i mamy wyrównanie. Perfekcyjnie, precyzyjnie, kapitalnie dograł Özil.
Tak, można powiedzieć, że obsługuje swoich partnerów w niezwykły sposób.
Forlan.
Wynik remisowy po pierwszych 45 minutach. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy, niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
I zaczęli drugą połowę meczu. Zdążył w ostatniej chwili. Ładna wymiana. Brawo dla arbitra, wychwycił tego spalonego. Trwa druga połowa spotkania. Remis trener dokonuje zmiany, wprowadzając nowego gracza. Zła. Tym razem nie udało się trafić. Wciąż jedna bramka na jego koncie.
Gra dzisiaj znakomicie, jest groźny, ciągle znajduje się w sytuacjach strzeleckich.
No i strata piłki, szkoda niewykorzystanego rzutu. Götze. Gomez. Nie ma przerwy, sędzia każe grać dalej. Jest okazja. Remis jest historią. Ten gol daje im prowadzenie. Götze. Ciekawie się to rozwija. Podanie w pole karne. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Zmarnowali ten rzut rożny drużyna przeciwnika przy piłce. To musi być bramka! Ryzykował, ale udało się. Wyraźna zmiana taktyki zespołu przegrywającego, ale nie mają innego wyjścia. Postanowili zaatakować.
Zdecydowali, że nie ma co czekać, trzeba odrabiać straty, zanim skończy się mecz.
Teraz Łukasz Podolski. Czy to wykorzysta? Ależ był blisko, pięknie popędził na bramkę rywali, zabrakło precyzji.
Powinien zachować koncentrację i spokój do końca.
Odważne, ale czyste wejście obrońcy. Pereira. Gonzales. Przekazał piłkę partnerowi. Dośrodkował. Uderzenie w stronę bramki. Piłka odbija się od słupka. Końcówka meczu. Przeciwnik nie będzie miał szans na wyrównanie. To oni będą mieli szansę z rzutu rożnego podwyższyć rozmiary zwycięstwa. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik niewiele zabrakło do remisu. Mecz kończy się wynikiem 2-1. No choć to tylko spotkanie towarzyskie, to jednak wygrana zawsze cieszy.
Tak, teraz trzeba to powtórzyć.